Cześć, z tej strony Pudi Ninja. W Polsce co prawda trzynastego sezonu LEGO Ninjago jeszcze nie ma, ale myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, by już go skrócić. Uprzedzając pytania, jeszcze nie wiadomo, kiedy będzie jego polska premiera. Uwaga! Film zawiera spoilery dotyczące najnowszego sezonu LEGO Ninjago. Jeśli czekasz na polską wersję językową i nie chcesz zepsuć sobie zabawy, wyłącz ten film. Sezon trzynasty. Mistrz Góry. Wu w ostatnim czasie był bardzo przygnębiony i roztargniony. Lloyd i Misako przychodzą do niego z pytaniem, co się dzieje. Ten jest dumny z tego, jak dorośli jego uczniowie, ale jednocześnie sprawia to, że czuje się już niepotrzebny. W tym samym czasie listonosz przynosi zaproszenie z królestwa Shintaro na urodziny księżniczki Wani. Wszyscy szybko szykują się do wyprawy. Podczas drogi do królestwa Shintaro atakują ich dziwne stworzenia przypominające nietoperze. Z pomocą skrzydlatych strażników docierają na miejsce przyjęcia. Wszyscy wylądowali bezpiecznie w królestwie Shintaro. Księżniczka Wania wykazuje duże zainteresowanie przygodami ninja, jednocześnie kierując swoją sympatię najbardziej w stronę Kola. Wreszcie dostał swój sezon chłopak. W nocy do jego pokoju wchodzi Glek. Posiada naszyjnik ze zdjęciem rodziców Kola. Opowiada o tym innym ninja oraz Wani. Ta pokazuje mu wejście do kopalni. Wchodzą tam, by poszukać tego skrzata. Okazuje się, że stwory te są niewolnikami i pracują dla czarnych szkieletów. Kol postanawia zmierzyć się z ich przywódcą. Ostatecznie zostaje porwany. Wania wybiega na powierzchnię, aby poinformować innych, co się stało. Król Vangelis wysyła oddziały, które mają znaleźć Kola. Ninja również chcą pomóc, jednak król się na to nie zgadza, mimo to potajemnie planują akcję ratunkową. Tymczasem przebudzeni wojownicy zmuszają Kola do pracy. Na szczęście docierają tam ninja i za pomocą skradzionego klucza otwierają celę, w której znajduje się Kol. Robi się jednak z tego wszystkiego małe zamieszanie. Wszyscy zaczynają walczyć przeciwko sobie i ostatecznie ninja, którzy przybyli na ratunek, też zostają niewolnikami. Muszą wydobywać substancję zwaną Venge Stone, która uniemożliwia używanie ich mocy żywiołów. Glif opowiada im o dwóch ostrzach wyzwolenia. Ostrzu wyzwolenia z kości słoniowej i cieniowym ostrzu wyzwolenia. Plemiona Gekl i Moons żyły w strachu przed wielkim smokiem, lecz pewnego dnia zjawił się wojownik, który korzystając z ostrzy pokonał groźnego gada. Spowodowało to kłótnię i rozłam pomiędzy tymi dwoma plemionami. Lloyd opracowuje plan ucieczki, jednocześnie obiecując obu plemionom ostrza w zamian za rozejm między nimi wszystkimi. Cole i Lloyd trafiają przypadkowo do jaskini, w której atakuje ich szkieletowy czarownik. Udaje im się uciec, a reszta ninja w tym samym czasie uwalnia obydwa plemiona z niewoli. Jay, Nia i Lloyd idą razem z Moons do ich domu. Zostają zaproszeni do sali tronowej na spotkanie z królową Murtessą. Ta dziękuje ninja za uratowanie jej ludzi. Idą zjeść z nią wspólny obiad. Murtessa cały czas wypytuje Jaya o różne rzeczy, między innymi moce, co dość mocno irytuje Nię. Królowa postanawia więc wyzwać Nię na pojedynek, a ona w złości zgadza się na to.
Jay mimo wszystko nie chce dopuścić do walki, ale ostatecznie kobiety trafiają na arenę. Nia wygrywa, a Moons okrzykują ją nową królową. Pozostali ninja próbują znaleźć wyjście z kopalni. Spotykają trzy Gekl, które posądzają ich o współpracę ze szkieletowym czarownikiem. Zaprowadzają ich do kanclerza. Ten postanawia wrzucić ich na arenę, w której zmierzyć muszą się z potężnym Mino. Udaje im się jednak z tego wybrnąć w całości. Niejaki Galch zgadza się pomóc w szukaniu pozostałych ninja, a Kai zostaje nowym kanclerzem Gekli. Galch zabiera ich do jaskini i opowiada o pochodzeniu swojego ludu. Okazuje się, że aby pokonać szkieletowego czarownika, potrzebne są ostrza wyzwolenia. Zgubiony gdzieś w jaskiniach Cole, który odłączył się od reszty drużyny, walczy o przetrwanie. Najpierw z nietoperzami, a potem z ogromnymi pająkami. Zostaje uratowany przez Wanię i jej smoka. Cole, Wania i Wu udają się do króla Vangelisa, aby opowiedzieć mu o tym, co w ostatnim czasie działo się w kopalniach. Okazuje się, że to właśnie on, Vangelis, jest szkieletowym czarownikiem. Twierdzi, że zmusza Gekl i Moons do wydobywania surowców po to, aby miasto mogło być idealne. Cole i Wu sprzeciwiają się mu i zostają zrzuceni z wysokości, a tuż za nimi skacze Wania. Spadając i spadając w dół, Wu, Cole i Wania trafiają w pewnym momencie na ogromną pajęczynę. Na ich nieszczęście właśnie wrócił pająk gigant, do którego ona należy. Przychodzą też jego przyjaciele, więc bohaterowie mają przed sobą niemałe wyzwanie. W ostatniej chwili udaje im się uciec. W końcu docierają na sam dół. Tam poznają Fungusa, który razem z poddanymi żyje w zgodzie z pająkami. Cole, Wania i Wu przysiadają z nimi do ogniska i słuchają, co mają do powiedzenia. Dawno temu Korgran, Plundar i Fungus przybyli do króla Vangelisa. Musieli wypełnić dla niego pewne zadanie, a dokładniej przynieść czaszkę Hazadur. Nie stanowiło to dla nich większego problemu, odnaleźli czaszkę i wrócili z nią do króla. Ten pozbył się ich, zrzucając do tych jaskiń, w których aktualnie mieszkają, a czaszkę zabrał dla siebie. Cole obiecuje im, że wrócą do Vangelisa i się zemszczą. Zaczynamy od retrospekcji, kiedy Cole jest małym chłopcem. Przychodzi do swojej matki, która jest poważnie chora. Dzięki temu, że przypomniał sobie tamten moment, potrafi teraz wykorzystać swoje moce w stu procentach i odkrywa podwodną jaskinię. Ta jednak jest wypełniona po brzegi lawą, co stanowi dla nich kolejne wyzwanie, zwłaszcza z uwagi na fakt, że pod nią skrywają się ogromne, ogniste potwory. Docierają jednak szczęśliwie do następnego tunelu, który jest już bezpieczny. Gekl i Moons, mimo tego, że cały czas są przekonywani, to bardzo niechętnie wyruszają na spotkanie rozejmowe. Tymczasem w królestwie Shintaro czaszka Hazadur informuje Vangelisa o zorganizowanym spotkaniu między Geklami i Moons. Po chwili ten przekształca się w szkieletowego czarownika i schodzi do podziemi. Ożywia niosącego smutek. Obydwa plemienia Gekl i Moons uciekają z miejsca, gdzie zaatakował smok, a ninja próbują go pokonać. Decydują się jednak na ucieczkę, gdyż czaszka Hazadur jest w stanie regenerować smoka, więc walka nie ma sensu. W tym samym czasie podróż zaprowadza Cole'a, Wu i Wanię do samego serca góry.
Wu wyjaśnia, że jest to legendarna świątynia Władców Ziemi, a w środku znajduje się coś cennego. Cole twierdzi, że jego matka próbowała nauczyć się starożytnej sztuki walki, ale niestety nigdy jej się to nie udało. Dzięki mocom Cole'a wchodzą do środka. Okazuje się, że aby pomóc pozostałym ninja, których lokalizacji niestety nie znają, Cole musi wykonać Spinjitzu Burst, czyli kolejną odmianę sztuki walki Spinjitzu. Przez długi czas jednak mu się to nie udaje. Jay, Zane, Kai, Lloyd i Nya ubierają rycerskie stroje i stają przeciwko armii szkieletowego czarownika. Walka wcale nie jest łatwa. Czarownik używa w niej dodatkowo czaszki Hazadur oraz swojego smoka. Wszyscy zamykają się w małej jaskini, jednak czarownikowi i tak udaje się tam wejść. Lloyd oferuje rozejm, ugodę. Ninja poddadzą się i pójdą razem z nim, ale plemienia Gekl i Moons mają pozostać wolnymi. Wszyscy zgadzają się na takie warunki i ninja zostają wyprowadzeni, ale szkieletowy czarownik oszukuje ich i mimo wszystko zamyka obydwa plemiona. W tym samym czasie Wu, Cole i Wania dalej próbują coś wymyśleć. Cole proponuje użycia mecha kamienia, najpierw muszą jednak go usprawnić, by mógł poruszać się po torach. Wszyscy wsiadają do wagonika, który Cole z pomocą mecha pcha do przodu. Oczywiście droga nie jest w pełni spokojna, bo ogniste potwory ponownie atakują. Udaje im się jednak dotrzeć z powrotem na powierzchnię, ale tam wszyscy skrzydlaci strażnicy są już przeciwko nim. Po schwytaniu przez szkieletowego czarownika wszystkie Gekl i Moons zostają ponownie zmuszone do kopania w kopalni, a ninja zostają uwięzieni w celi z kamienia, który uniemożliwia użycie mocy żywiołów. Na ratunek przybywa jednak Cole i jednocześnie do walki stają za nim Gekl i Moons. Dochodzi do pojedynku między Colem a szkieletowym czarownikiem. Pojedynek między nimi trwa dość długo, przez większość czasu na korzyść czarownika. W końcu posiada do dyspozycji jeszcze czaszkę. Ninja zostają uwolnieni z klatki i ruszają na pomoc. W trakcie walki Cole przypomina sobie, jak jego matka mówiła mu, by nigdy się nie poddawał. Udaje mu się utworzyć Spinjitzu Burst i niszczy raz na zawsze czaszkę Hazadur. Szkieletowy czarownik zostaje pochwycony przez latających strażników, a plemienia Gekl i Moons zostają uwolnione i zamieszkują miasto w Shintaro. Wania zostaje nową królową, a ninja wracają do domu. Podobał wam się trzynasty sezon LEGO Ninjago? Dajcie znać w komentarzach, a jeśli film wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Trzymajcie się, do zobaczenia!